Aleksandra Sarna, psycholożka i seksuolożka, zasiadła przed kamerą swojego kanału na YouTube. Był początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a ona z uśmiechem powitała swoich widzów. Dzień dobry, kochani. Cieszę się, że mogę z wami być po raz pierwszy w tym nowym roku. Proszę, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie komentarze i łapki w górę. Jeśli ktoś ma ochotę zacząć nowy rok od postawienia mi kawy, znajdziecie link do Bekofi poniżej. A jeśli chcecie zainwestować w książki, również mam dla Was wiele linków. Zaraz po tych słowach Aleksandra wzięła głęboki oddech, a jej twarz wyrażała mieszankę ekscytacji i nerwowości. Zanim jednak przejdziemy do tematu, muszę Wam opowiedzieć o wczorajszej rozmowie z moim przyjacielem, Markiem. Wzbudziła ona w Was niesamowite emocje, ale nie tylko z powodu treści, ale także przez to, co miałam na sobie. Kropka. Dziś Aleksandra była ubrana w prostą, ale elegancką bluzkę w kolorze głębokiego granatu, która podkreślała jej sylwetkę, a jednocześnie była odpowiednia do prowadzenia poważnej rozmowy. Dzisiaj nie mam dekoltu, ale to nie znaczy, że nie czuję emocji. Po prostu zakładam to, co znajdę w szafie. Jej humorystyczne podejście rozluźniło atmosferę, a widzowie zaczęli się uśmiechać. Moje życie to ciągłe zmagania z różnymi stereotypami, które wciąż pokutują w społeczeństwie. Dziś porozmawiamy o jednym z nich. Jak suka nie da, to pies nie weźmie. Co to właściwie oznacza? Aleksandra spojrzała w kamerę, jakby próbując nawiązać osobisty kontakt z każdym widzem. To stereotyp, który w rzeczywistości dotyczy szukania winnych i obarczania odpowiedzialnością. Sprawa jest prosta. Jeśli decyduję się na seks z kimś, to oboje jesteśmy odpowiedzialni za ten akt. W jej głosie słychać było pasję, a gesty podkreślały jej słowa. Niezależnie od okoliczności, oboje podjęliśmy tę decyzję. I tu pojawia się kolejny problem: zdrada. Odpowiedzialność za nią spoczywa na osobie, która zdradza. Często spotykam się z opinią, że wybieram kochanków, ale zdrada to nie tylko to, co mężowie robią na mieście, ale także to, co żony potrafią zrobić. Aleksandra zamilkła na chwilę, dając widzom czas na przemyślenie jej słów. Jeśli obiecuję wierność, to ja jestem odpowiedzialna za jej złamanie, niezależnie od tego, z kim to robię. To nie ma znaczenia, z kim się spotykam. Obarczanie winą kochanek to historia, która ma swoje korzenie w przeszłości, często związana z chrześcijaństwem i przekonaniem, że to kobiety są odpowiedzialne za pokuszenie. W jej oczach pojawił się błysk determinacji. To, że coś mnie kusi, nie jest okolicznością łagodzącą. Każdy z nas ma swoje pragnienia. Jeśli widzę ładną torebkę na wystawie, to jest kusząca.
Mogę ją kupić, ale nie mogę jej ukraść. Jeśli to zrobię, nie mogę twierdzić, że to wina kogoś, kto wystawił ją na sprzedaż. Aleksandra zakończyła swoją myśl z uśmiechem, a w jej głosie słychać było pewność. Dziś zaczynamy nowy rok od rozmowy o odpowiedzialności i wyborach, które podejmujemy. To ważny temat, który dotyczy nas wszystkich. Kropka. W miarę jak rozmowa się rozwijała, Aleksandra wciągnęła widzów w głębsze rozważania na temat relacji międzyludzkich, zdrady i odpowiedzialności. Jej styl, łączący profesjonalizm z osobistym podejściem, sprawił, że każdy czuł się częścią tej ważnej dyskusji. Aleksandra kontynuowała swoją refleksję, a sala wypełniła się napięciem. Zdrada nie musi oznaczać końca związku. W praktyce bardzo rzadko tak się dzieje. Musimy jednak jakoś poradzić sobie z tym wydarzeniem, a znacznie łatwiej jest obarczyć winą kochankę. W końcu to ona jest tą złą, która skusiła mojego partnera, a on, biedny, niewinny, potknął się i wpadł w jej sidła. To nie tak, że mój partner podjął decyzję, która mnie rani, jest trudna i niesprawiedliwa. To po prostu wygodniejsze. Zgromadzeni w sali zaczęli szeptać między sobą, a Aleksandra zauważyła, że jej słowa wywołują emocje. Ale to, że coś jest wygodne, nie zawsze oznacza, że jest prawdziwe. Chcę, aby było jasne, że nie czuję się osobą, która ma nauczać o moralności. Moje zasady są zgodne z ogólnym kodem kulturowym. Zdrada to dla mnie coś, co uważam za nieakceptowalne. Współzdradzie również mi się nie podoba. Jeśli wiemy, że osoba, która nas interesuje, jest w związku, powinniśmy odpuścić sobie realizację tych pragnień. W sali zapanowała cisza, a Aleksandra kontynuowała. Nie zawsze jednak mamy pełne informacje. Jeśli to ktoś z naszego kręgu towarzyskiego, zazwyczaj wiemy, czy jest w związku. Ale co, jeśli to ktoś, kogo dopiero poznajemy? Wtedy opieramy się tylko na ich deklaracjach. Mogę spojrzeć na palec, czy nie ma obrączki, ale to nie daje mi pewności. Mogę zapytać, hej, jak tam z kimś jesteś, ale to nie oznacza, że uzyskam prawdziwą odpowiedź. Zgromadzeni zaczęli się wpatrywać w nią z zainteresowaniem. Czasami, gdy romans się rozwija, pewne rzeczy wychodzą na jaw. Nagle czujemy motyle w brzuchu, myślimy, że kochamy tę osobę. A potem okazuje się, że nie jest tak wolna, jak twierdziła. I co wtedy?
Zazwyczaj nic. Emocje są skomplikowane, trudno się wycofać. Czujemy bliskość, potrzebę bycia z tą osobą, a to nie jest proste, mimo że wydaje się sensowne. Aleksandra spojrzała na zgromadzonych, widząc, że wielu z nich przytakuje. Trudno jest budować zdrową relację z kimś, kto nas oszukał w tak kluczowej sprawie. Oczywiście, można postawić ultimatum, regulujesz swój status związku, jeśli chcesz kontynuować romans ze mną. Kiedy będziesz wolny, daj znać, może jeszcze będę zainteresowana. Kropka. W jej głosie słychać było determinację. Ale to nie jest łatwe. Czasami czujemy, że nie możemy się wycofać, bo emocje nas przywiązują. I to jest problem, z którym musimy się zmierzyć. Warto zastanowić się, co tak naprawdę chcemy od życia i relacji, które budujemy. Aleksandra kontynuowała swoją opowieść, a sala wypełniła się napięciem. Kiedy jesteśmy emocjonalnie zaangażowani, myśl o utracie tej osoby staje się katastroficzna. Wydaje się, że świat się zawali, a życie straci sens. To, co teoretycznie wygląda na proste, w praktyce często prowadzi do dramatów i rozpaczy. Czasami czujemy się uwięzieni w sytuacji, z której nie potrafimy się wydostać, mimo że nie chcemy w niej tkwić. Zgromadzeni słuchali jej z uwagą, a w ich oczach widać było zrozumienie. Kiedy próbujemy podzielić się naszymi uczuciami, często spotykamy się z krytyką. Kochanka staje się obiektem społecznego potępienia, obarczana winą za to, co zrobił jej partner. Ale wyłużujcie. To nie ona podpalała dom, to osoba, która miała zobowiązania, złamała umowę, wchodząc w związek. Aleksandra spojrzała na uczestników, widząc, jak wiele z nich przytakuje. Życie emocjonalne jest znacznie bardziej skomplikowane niż teoria. W teorii, jeśli kocham, to nie ranię. Ale miłość to nie tylko uczucie, to także decyzje, które podejmujemy. Jeśli nie potrafisz być fair, zastanów się, kim jest dla ciebie osoba, którą krzywdzisz. W sali zapanowała cisza, a atmosfera stała się jeszcze bardziej intensywna. To, co robimy, ma konsekwencje. Jeśli szukasz przygody, powiedz o tym. Jeśli jesteś w związku, bądź szczery wobec swojego partnera. Są ludzie, którzy się na to zgodzą, ale najgorsze, co możesz zrobić, to oszukiwać wszystkich. Kropka. Aleksandra z pasją kontynuowała. Emocje działają niezależnie od naszych chęci. Czasami chcemy kogoś kochać, ale nie potrafimy. Czasami chcemy przestać, ale nie możemy. Dorosłość polega na tym, że bierzemy odpowiedzialność za nasze czyny. Katowanie się nie przynosi nic dobrego. Możemy analizować nasze błędy przez lata, ale to nie cofnie czasu.
W sali zapanowała refleksyjna cisza. Często stosujemy wobec siebie surowe kary, które mają nas motywować, ale to nie działa. Ludzie lepiej funkcjonują na pozytywnej motywacji, a nie na negatywnej. To, co wynosimy z dzieciństwa czy szkoły, wpływa na nasze dorosłe życie, ale musimy nauczyć się, jak to zmienić. Aleksandra zakończyła swoją myśl, a sala wypełniła się brawami. Wszyscy czuli, że poruszyła ważny temat, który dotyczył ich wszystkich. Atmosfera była pełna zrozumienia i empatii, a każdy z uczestników zdawał się być gotowy do refleksji nad własnymi relacjami i wyborami. Aleksandra, stojąc na scenie w lokalnej kawiarni w Warszawie, spojrzała na zebranych. W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy, a dźwięki rozmów i śmiechu tworzyły przyjemną atmosferę. Zgromadzeni słuchali jej z uwagą, a ona czuła, że porusza ważny temat. Mamy tendencję do karania się za wszystko, zaczęła, a jej głos był pewny. Czy to nie jest przypadkiem wpływ kultury, w której żyjemy? Wiele osób wychowało się w duchu katolickim, gdzie grzech wymaga pokuty. Popełniłeś błąd, musisz ponieść konsekwencje. Ale czasami nie chodzi o pokutę, tylko o wyciąganie wniosków. Zgromadzeni kiwnęli głowami, a Aleksandra kontynuowała. Nie szukajmy usprawiedliwień dla winnych, bo życie to nie jest rozprawa sądowa. Zamiast tego zastanówmy się nad przyczynami i konsekwencjami naszych działań. Jeśli ktoś was zdradził, mąż, żona, partner, to macie prawo czuć się źle, ale nie obwiniajcie osoby, z którą was zdradzono. To nie ona jest winna. W sali zapanowała cisza, a Aleksandra zauważyła, jak niektórzy z uczestników zaczynają się zamyślać. To jest skomplikowane, prawda? Kiedy bliska osoba nas zawodzi, tracimy poczucie bezpieczeństwa w relacjach. Czasami wnioski, które wyciągamy, mogą nas zmienić. Poczucie winy rzadko przynosi coś dobrego. Wzrok Aleksandry przesunął się po twarzach słuchaczy. Czasami bywam cyniczna, czasami romantyczna, ale jedno jest pewne, nie róbcie sobie krzywdy. Seks jest czymś przyjemnym, dostępnym i może być jednym z najfajniejszych doświadczeń. Nie używajcie go jako narzędzia do ranienia innych lub zawodzenia ich nadziei. Zgromadzeni zaczęli szeptać między sobą, a Aleksandra kontynuowała, czując, że jej słowa mają moc. W takich historiach wszyscy cierpią. Jeśli nie jesteśmy masochistami, to ból nie jest czymś, czego pragniemy. Nawet jeśli ktoś jest masochistą, woli fizyczny ból od psychicznego. Jej głos stał się bardziej intensywny.
Siłą można zadać ból, ale nie można dać niczego w zamian. To, co robimy, ma znaczenie. Wierzę w naszą sprawczość, w to, że możemy zmieniać swoje życie. Nie ma sensu czekać na lepsze czasy, bo czasami marzenia mogą prowadzić do katastrofy. W sali zapanowała refleksyjna atmosfera. Fajnie jest szukać drogi do drugiego człowieka, ale czasami trzeba po prostu usiąść i odpocząć. Nie zawsze musimy biec do przodu. Część z was obudziła się dzisiaj z kacem, część z zapałem do zmian, a część jeszcze nie obudziła się, bo nagrywam to wcześnie. Aleksandra uśmiechnęła się, widząc, jak jej słowa dotykają uczestników. Wracamy do tego tematu. Nie jutro, ale w weekend. Chcę, żebyście przemyśleli to, co powiedziałam. Życie jest zbyt krótkie, by marnować je na ból i cierpienie. Szukajcie radości i zrozumienia w relacjach, które tworzycie. Zgromadzeni zaczęli bić brawo, a Aleksandra poczuła, że jej przesłanie dotarło do serc wielu z nich. Atmosfera w kawiarni była pełna zrozumienia i empatii, a każdy z uczestników wydawał się gotowy do refleksji nad swoimi relacjami i wyborami. W kawiarni w sercu Wrocławia, gdzie aromat świeżo parzonej kawy mieszał się z dźwiękami rozmów, Aleksandra przygotowywała się do nagrania swojego najnowszego odcinka. Siedząc przy oknie w eleganckiej, granatowej sukience z delikatnym wzorem, czuła, że dzisiejszy temat będzie szczególnie ważny. Jej włosy, spięte w luźny kok, podkreślały jej wyraziste rysy twarzy. Zdecydowane spojrzenie zdradzało, że jest gotowa na wyzwanie. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak ważne jest, aby bawić się na własnych zasadach, zaczęła, a jej głos był pełen energii. Nie zapomnijcie subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeśli macie jakieś pomysły na tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła, komentarze są otwarte. W miarę jak mówiła, jej entuzjazm udzielał się zgromadzonym w kawiarni. Kilka osób przy stolikach z zainteresowaniem słuchało, a inni szeptali między sobą, wymieniając spojrzenia pełne zrozumienia. Aleksandra kontynuowała, a jej słowa brzmiały jak mantra dla tych, którzy pragnęli zmiany. Pamiętajcie, że nie ma nic złego w tym, że niektóre nawyki są trudne do zmiany. W końcu, jeśli coś jest w nas ugruntowane przez lata, to nie zmienimy tego w miesiąc. To jak ze zdrowym odżywianiem czasem, gdy jesteśmy na kacu, sięgamy po chipsy, a nie sałatkę, powiedziała, a w jej głosie brzmiała szczerość. W sali zapanowała chwila ciszy, a potem rozległy się brawa. Aleksandra uśmiechnęła się, czując, że jej przesłanie dotarło do serc wielu z nich. Nie ma nic złego w tym, że coś nie jest naszym nawykiem. Nawyki są łatwe, bo to działania odruchowe.
Ale decyzje są trudniejsze, a ich efekty mogą być naprawdę pozytywne. W miarę jak rozmowa toczyła się dalej, Aleksandra zauważyła, że wśród słuchaczy był także Michał, jej przyjaciel z czasów studiów. Jego obecność dodawała jej pewności siebie. Michał w casuałowej koszuli w kratę i dżinsach siedział z założonymi rękami, uważnie słuchając. Ich spojrzenia spotkały się na chwilę, a w powietrzu zaiskrzyło coś, co oboje czuli, ale nie mówili głośno. Dzisiaj nie tylko mówimy o nawykach, ale także o emocjach w miłości, kontynuowała Aleksandra, a jej głos stał się bardziej intymny. To temat, który często poruszacie, a ja chcę, żebyście wiedzieli, że to, co czujecie, ma znaczenie. Każdy z nas ma swoje zmagania, ale ważne jest, aby o nich rozmawiać. Michał skinął głową, a ich spojrzenia znów się spotkały. W tej chwili oboje zdali sobie sprawę, że ich relacja mogła być czymś więcej niż tylko przyjaźnią. Atmosfera w kawiarni była pełna zrozumienia i empatii, a każdy z uczestników wydawał się gotowy do refleksji nad swoimi relacjami i wyborami. Pamiętajcie, że życie jest zbyt krótkie, by marnować je na ból i cierpienie. Szukajcie radości i zrozumienia w relacjach, które tworzycie, zakończyła Aleksandra, a sala znów wypełniła się oklaskami. Kiedy nagranie dobiegło końca, Aleksandra poczuła, że jej przesłanie dotarło do wielu serc. Michał podszedł do niej, a ich spojrzenia znów się spotkały. Świetnie to zrobiłaś, powiedział z uśmiechem, a jego głos był pełen uznania. Zawsze potrafisz trafić w sedno. Dziękuję, Michał, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Cieszę się, że jesteś tutaj. Może powinniśmy porozmawiać o tym, co powiedziałaś, przy kawie? Zaproponował, a w jego oczach była iskra, która sprawiła, że Aleksandra poczuła się jeszcze bardziej podekscytowana. Chętnie, odpowiedziała, a ich rozmowa przeniosła się na chwilę na ubocze, gdzie mogli być tylko we dwoje. W miarę jak słońce zachodziło nad Wrocławiem, a niebo przybierało ciepłe odcienie pomarańczu i różu, Aleksandra i Michał usiedli przy małym stoliku na zewnątrz kawiarni. Rozmowa toczyła się swobodnie, a ich śmiech wypełniał przestrzeń wokół nich. Wiesz, myślę, że to, co robisz, ma ogromne znaczenie, powiedział Michał, a jego ton był poważny. Nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich, którzy cię słuchają. Mam nadzieję, że tak, odpowiedziała Aleksandra, czując, jak ich dłonie przypadkowo się stykają. Chcę, żeby ludzie czuli się zrozumiani. Czujesz się zrozumiana? Zapytał Michał, a jego spojrzenie było pełne ciepła. Czasami tak, a czasami nie, przyznała, a ich oczy znów się spotkały. Ale myślę, że to, co robimy, ma sens.
Michał zbliżył się nieco, a ich oddechy zaczęły się mieszać. Może powinniśmy spróbować zrozumieć siebie nawzajem lepiej, powiedział, a w jego głosie brzmiało zaproszenie. Może, odpowiedziała Aleksandra, a w jej sercu zaiskrzyło coś nowego. W tej chwili oboje wiedzieli, że ich relacja mogła być początkiem czegoś pięknego. Słońce zniknęło za horyzontem, a noc otuliła Wrocław swoim ciepłym płaszczem. Aleksandra i Michał, siedząc blisko siebie, zaczęli odkrywać nie tylko swoje myśli, ale także uczucia, które mogły ich połączyć w zupełnie nowy sposób. Może powinniśmy porozmawiać o tym, co powiedziałaś, przy kawie? Zaproponował Michał, a w jego oczach była iskra, która sprawiła, że Aleksandra poczuła się jeszcze bardziej podekscytowana. W miarę jak rozmowa stawała się coraz bardziej intymna, Michał zadał pytanie, które wisiało w powietrzu. Co sprawia, że czujesz się naprawdę szczęśliwa? Aleksandra przez chwilę milczała, zastanawiając się nad odpowiedzią. Kiedy mogę dzielić się swoimi pasjami z innymi? Kiedy widzę, że moje słowa mają wpływ na ludzi. A ty? Co cię uszczęśliwia? Myślę, że to, co robisz, jest częścią tego, co mnie uszczęśliwia, odpowiedział Michał, a jego uśmiech był szczery. Ale także chwile jak ta, kiedy mogę być z kimś, kto rozumie, co czuję. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu zagościła nowa energia. Aleksandra poczuła, jak serce bije jej szybciej. Cieszę się, że jesteś tutaj, powiedziała, a jej głos był cichy, ale pełen emocji. Michał pochylił się nieco bliżej, a ich twarze były teraz tak blisko, że mogliby usłyszeć swoje oddechy. To miejsce jest magiczne, ale to ty sprawiasz, że jest jeszcze bardziej wyjątkowe, powiedział, a jego oczy błyszczały w blasku lampionów. Nie wiem, co powiedzieć, odpowiedziała Aleksandra, czując, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Może po prostu cieszmy się chwilą. Zgadzam się, powiedział Michał, a ich dłonie znów się złączyły, tworząc delikatny most między nimi. W miarę jak noc stawała się coraz ciemniejsza, a dźwięki miasta zaczynały cichnąć, Aleksandra i Michał zrozumieli, że ta chwila była dla nich czymś więcej niż tylko spotkaniem. Była to obietnica nowego początku, który mógł ich zaprowadzić w nieznane, ale ekscytujące rejony ich życia. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii. Wy do refleksji nad swoimi relacjami i wyborami. Pamiętajcie, że życie jest zbyt krótkie, by marnować je na ból i cierpienie. Szukajcie radości i zrozumienia w relacjach, które tworzycie, zakończyła Aleksandra, a sala znów wypełniła się oklaskami. Jej słowa unosiły się w powietrzu jak delikatny zapach kwiatów w wiosennym ogrodzie, a ona sama czuła, że dotknęła serc wielu ludzi.
Kiedy nagranie dobiegło końca, Aleksandra spojrzała na twarze zgromadzonych, widząc w nich mieszankę emocji od wzruszenia po nadzieję. Michał podszedł do niej, a ich spojrzenia znów się spotkały. Świetnie to zrobiłaś, powiedział z uśmiechem, a jego głos był pełen uznania. Zawsze potrafisz trafić w sedno. Dziękuję, Michał, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej, a w brzuchu pojawiły się motyle. Cieszę się, że jesteś tutaj. W jego obecności czuła się bezpiecznie, jakby świat na chwilę zatrzymał się w miejscu. Może powinniśmy porozmawiać o tym, co powiedziałaś, przy kawie? Zaproponował, a w jego oczach była iskra, która sprawiła, że Aleksandra poczuła się jeszcze bardziej podekscytowana. W jej umyśle pojawiła się wizja ich rozmowy, pełnej śmiechu i zrozumienia. Chętnie, odpowiedziała, a ich rozmowa przeniosła się na chwilę na ubocze, gdzie mogli być tylko we dwoje. W miarę jak słońce zachodziło nad Wrocławiem, a niebo przybierało ciepłe odcienie pomarańczu i różu, Aleksandra i Michał usiedli przy małym stoliku na zewnątrz kawiarni. W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy i ciepłych wypieków, a ich rozmowa toczyła się swobodnie, a ich śmiech wypełniał przestrzeń wokół nich. Wiesz, myślę, że to, co robisz, ma ogromne znaczenie, powiedział Michał, a jego ton był poważny. Nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich, którzy cię słuchają. Jego słowa brzmiały jak melodia, która wypełniała serce Aleksandry. Mam nadzieję, że tak, odpowiedziała Aleksandra, czując, jak ich dłonie przypadkowo się stykają. Chcę, żeby ludzie czuli się zrozumiani. W tym momencie poczuła, że ich więź staje się silniejsza. Czujesz się zrozumiana? Zapytał Michał, a jego spojrzenie było pełne ciepła, jak promienie słońca w chłodny poranek. Czasami tak, a czasami nie, przyznała, a ich oczy znów się spotkały. Ale myślę, że to, co robimy, ma sens. W jej sercu zagościła nadzieja, że ich rozmowa może prowadzić do czegoś więcej. Michał zbliżył się nieco, a ich oddechy zaczęły się mieszać. Może powinniśmy spróbować zrozumieć siebie nawzajem lepiej, powiedział, a w jego głosie brzmiało zaproszenie, które sprawiło, że Aleksandra poczuła dreszcz emocji. Słońce zniknęło za horyzontem, a noc otuliła Wrocław swoim ciepłym płaszczem. Aleksandra i Michał, siedząc blisko siebie, zaczęli odkrywać nie tylko swoje myśli, ale także uczucia, które mogły ich połączyć w zupełnie nowy sposób. Ich rozmowa stawała się coraz bardziej intymna, a każda wymiana zdań była jak delikatny taniec. W miarę jak rozmowa stawała się coraz bardziej intymna, Michał zadał pytanie, które wisiało w powietrzu. Co sprawia, że czujesz się naprawdę szczęśliwa? Jego pytanie brzmiało jak echo ich wspólnych marzeń. Aleksandra przez chwilę milczała, zastanawiając się nad odpowiedzią.
Kiedy mogę dzielić się swoimi pasjami z innymi. Kiedy widzę, że moje słowa mają wpływ na ludzi. A ty? Co cię uszczęśliwia? Jej głos był pełen szczerości, a w oczach błyszczały iskierki nadziei. Myślę, że to, co robisz, jest częścią tego, co mnie uszczęśliwia, odpowiedział Michał, a jego uśmiech był szczery. Ale także chwile jak ta, kiedy mogę być z kimś, kto rozumie, co czuję. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu zagościła nowa energia, która sprawiła, że czas na chwilę się zatrzymał. Aleksandra poczuła, jak serce bije jej szybciej. Cieszę się, że jesteś tutaj, powiedziała, a jej głos był cichy, ale pełen emocji, które nie mogły już dłużej czekać. Michał pochylił się nieco bliżej, a ich twarze były teraz tak blisko, że mogliby usłyszeć swoje oddechy. To miejsce jest magiczne, ale to ty sprawiasz, że jest jeszcze bardziej wyjątkowe, powiedział, a jego oczy błyszczały w blasku lampionów, które oświetlały ich mały świat. Nie wiem, co powiedzieć, odpowiedziała Aleksandra, czując, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Może po prostu cieszmy się chwilą. W jej sercu zagościła radość, która była tak intensywna, że mogła ją niemal dotknąć. Zgadzam się, powiedział Michał, a ich dłonie znów się złączyły, tworząc delikatny most między nimi. W tej chwili wszystko wydawało się możliwe. W miarę jak noc stawała się coraz ciemniejsza, a dźwięki miasta zaczynały cichnąć, Aleksandra i Michał zrozumieli, że ta chwila była dla nich czymś więcej niż tylko spotkaniem. Była to obietnica nowego początku, który mógł ich zaprowadzić w nieznane, ale ekscytujące rejony ich życia. Ich serca biły w jednym rytmie, a przyszłość wydawała się pełna obietnic. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii.